Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacicie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego wpłacając z moim kodem minimum czternaście złotych możecie zgarnąć takiego Huntsmana Freehand, za minimum piętnaście takie Hydra Gloves, za minimum osiemnaście taką nawajkę Forest D D Pad i za minimum dwie dyszki takiego Good Knife'a Doppler, także myślę, że całkiem przyjemnie, bo macie do wygrania łącznie dwa tysiące trzysta złotych i żeby mieć szansę na każdego z tych skinów trzeba minimum dwie dyszki doładować z moim kodem, także myślę, że całkiem spoko. E, oczywiście czym więcej wpłacicie, tym macie większą szansę na wygraną. No i to jest taki fajny dodatek dla tych, co wspierają mój kod. Możecie, wiecie, wpłacić sobie na przykład, nie wiem, sto trzydzieści pięć złotych, wygrać jakąś nawajkę, jeszcze możecie kuta Dopplera na przykład dostać, albo rękawiczki, czy Huntsmana, czy też drugą nawajkę, cokolwiek, cokolwiek chcecie, cokolwiek wam się uda, bo oczywiście to zależy od farta. No i w losowym momencie zostaną przyznane skinki do waszego konta. Dzisiaj cel jest prosty, zrobić bitwę na osiemdziesiąt kos. Ale zanim to, na stronie macie jeszcze darmową skrzyneczkę za dwadzieścia cztery godziny, możecie sobie ją otworzyć. E, nawet jak wam wyleci gówno, to i tak macie dwa dziesięć na sam start z moim kodem, więc możecie sobie to zbierać do lepszych skrzyneczek albo tworzyć tą skrzyneczkę. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki, to robicie na social media. No i dobra, robimy bitwę na dwadzieścia skrzynek z kosami. Będą to przeróżne skrzyneczki. Także zaczniemy sobie od pięciu takich skrzynek, czterech takich skrzynek i trzech takich skrzynek. Potem sobie damy na tym ulepszeniu dwie takie skrzynki, dwie takie skrzynki i jedną taką skrzynkę. I po jednej na trybie Jester, czyli moim ulubionym, gdzie wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. I robimy bitwę na cztery osoby w trybie Shared, czyli wszyscy dzielimy się porówno. Także w tym trybie nie da się przegrać. Gruba bitwa, bo łącznie będzie nas tutaj, wchodzimy za dwieście koła, tak? Bo czterdzieści sześć koła na osobę, no to prawie dwieście koła, sto osiemdziesiąt około, sto osiemdziesiąt cztery. Także co? Lecimy. Lecimy, jest to tryb Shared, także przegrać się tutaj wszystkiego nie da, a można wyjść jedynie albo na lekki minus, albo na jakiś fajny plus, to się okaże. Dodajemy sobie losowe boty, no i lecimy z bitwą. osiemdziesiąt kos w jednej bitwie. Wszystkie te skrzynki mają gwarantowaną kosę, niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Zobaczymy, co tutaj siądzie. No musi tu być łącznie z dwieście koła w puli, żeby był profit i na to liczę. Zobaczymy, czy się to uda. Póki co, no te skrzynki, no one ile kosztują? One kosztują siedemset złotych prawie. No i nic tam tutaj takiego nie poleciało. Ale to jest skrzynka, no ja, ja za tą skrzynką nie przepadam na tym trybie zwykłym, bo to jest skrzynka taka stricte, że robicie sobie na przykład ją na trzy osoby, wygrywacie i macie gwarantowany plus, tak, bo najtańsza kosa pięćset złotych. Ale ciężko trafić w niej coś takiego, wiecie, naprawdę dobrego. No tutaj już Bayonet Lord, super, tysiąc dwieście złotych ta skrzynka kosztuje bez żadnych ulepszeń.
Tutaj parakordzik, no tu już lekko lepiej daje, ale dalej, no patrząc na to, jaka cena jest tej skrzynki, to nie daje nic takiego, żeby miało nam się tutaj zwrócić, ale na końcu jest najdroższa skrzynka na stronie za dwanaście i pół koła, więc tam liczę na jakieś Butterfly, Emerald, yy, Szafir, wszystko, wszystko, karambity, Emeraldy, Szafir, Ruby, Black Pearly. No mam nadzieję, że mam nadzieję, że się uda tak zrobić. No od tej skrzynki najwięcej zależy od tej ostatniej, bo jak tam nie wyleci żaden Emerald ani, ani Ruby, no to, no to jest, jest lipa. A jak wylecą z dwa, no to jest gwarantowany profit, myślę. No póki co tutaj na ulepszeniu ta skrzynka najtańsza, no i też daje syf na tym ulepszeniu, chociaż teraz karambicik za siedem koła, no i to już, to już jest fajne, to już nam trochę daje. Tutaj na ulepszeniu jest ta skrzyneczka dwa i pół koła, daje nam M dziewięć za piątkę, ale no nic nikomu innemu nie dało. Tutaj karambicik i M dziewięć, no okej, ta skrzynka nie najgorsza. Tutaj ta na ulepszeniu trzy trzysta i dało dwa Black Pearly po dyszce, mega fajnie. Teraz tryb, tryb Jester, no tu już może dawać i daje M dziewięć Tiger Tooth, całkiem przyjemnie nam też dało, ok. Tutaj sześć koła, ok, Emeraldzik, no i najważniejsza skrzyneczka. Jak tutaj odda Ruby i Emeraldy, nie oddało. Nie oddało, to jest gwarantowany minus. Ale nie duży minus. Nieduży minus, więc wiecie co, ja jeszcze dla was to zrobię. Dla was zrobię jeszcze jedną bitewkę. I zróbmy sobie tak. Damy sobie dwie takie skrzynki, dwie takie, jedną taką. Zróbmy taką bitwę na sam koniec. Niech będzie tu łącznie ile? Będzie wtedy łącznie sto kos w odcinku. sto kos w odcinku. Zobaczmy, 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 zobaczmy. Pyk, pyk, pyk. Okej, bo to jest też tryb szaret, pamiętajcie, tu się wszyscy dzielimy porówno. Chociaż to w sumie nie okej, ale to jest Black Pearl? piętnaście koła. Ja myślałem, że więcej, szczerze. Patrząc, że to M dziewięć. Tutaj znowu jest ten Gamma Doppler, piękny, super. Jeszcze Talon też. Tutaj też nieźle. No i ta najważniejsza skrzynka. Daj jakiegoś Ruby M dziewięć, coś, proszę. Nie dało. Znowu ta ostatnia skrzynka nas zawiodła. Znowu lekki minus, ale to nie jest duży minus, także myślę, że i tak odcinek nie wyszedł źle, bo jesteśmy na minus no, z kilka koła. Także mam nadzieję, że wy będziecie na plus i że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i użyjecie mojego kodu Grabidal osiemnaście, dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie. No i co, pamiętajcie o, konkurs o konkursach na dwa tysiące trzysta złotych. No i co, widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo.